Zaczynamy slalom równoległy o dwadzieścia tysięcy złotych.
Po prostu w pierwszej rundzie chciałem trafić na Adama Chrapka, żeby wyeliminować go od razu z gry.
Wtedy łatwiejsza drabinka jest.
Dokładnie, mam, jestem teraz silny jeszcze, mam dużo, dużo mocy, duży zapas energii, więc wolę takie, takie porządne, grube kąski jak Adam brać, brać na pierwszy rzut. E, no więc potem mam w zasadzie prostą drogę, taki highway do, do tych dziesięciu tysięcy. No ale w zasadzie też ten Adam, muszę przyznać, że jest przereklamowany.
Twoje typy, szybko, dwa nazwiska.
Iwonka i Adaś.
No to tutaj Iwona Ko- e, Kohut. Kohut.
Oczywiście Maciej Żabski wygra w panach.
Ja kibicuję wszystkim.
E, Żabski? I Żabski. I Żabski. <laughs>
Piotrze, jak ci się podoba to, że właśnie i pod akademickie strzechy ten slalom równoległy trafia?
No, ja <clears throat> z doświadczenia znam tego typu zawody, bo jeszcze jeździłem w juniorze w Tauronie, więc wiem, że to jest super zabawa, jeszcze ścigając się o taką stawkę, to na pewno. No muszę też powiedzieć, że nie jestem tutaj tylko i wyłącznie oglądającym, bo jestem na usługach Antka Szczepanika, wynajął mnie, dzielimy się nagrodą po pół, jeżeli uda mu się wygrać. No nie powiem, w jaki sposób będę mu pomagał, ale <laughs> coś jest na rzeczy.
Dobrze, to powiedz jeszcze, skoro masz doświadczenie w tego typu imprezach, jak dużą wagę tutaj odgrywa to, że jedziesz obok zawodnika, który jest na starcie, widzisz go, jak on jest nagrzany do tego startu i później cały czas mimo wszystko kątem oka widać, że on tam jest.
Mhm. No, ja uważam, że to jest bardzo fajne i na takich zawodach te różnice między zawodnikami się zacierają. W sensie taki teoretycznie słabszy zawodnik, uważam, ma tutaj całkiem duże szanse. No bo wiadomo, dochodzi ten aspekt takiej rywalizacji, adrenaliny, no i każdy może popełnić błąd i można ten błąd wykorzystać.
Widzę, Antoni, że ty już w trybie ampowym podczas tych wydarzeń. Żałujesz, że nie możesz dzisiaj wystąpić?
O Jezu, strasznie żałuję. Strasznie żałuję.
To było zawsze twoje marzenie, ten równoległy.
No, no, nie chcę się chwalić, ale nie no, postulowałem długo, żeby ten równoległy się pojawił. Bardzo się cieszę, że on się w końcu pojawia, a strasznie jestem smutny, że nie mogę brać w nim udziału. Widzę, że tutaj dookoła panuje świetna atmosfera, walka jest o duże pieniądze, także no, ja się spodziewam fenomenalnego widowiska i na pewno zawodnicy dadzą. Szkoda, że ja nie będę mógł.
Proszę, zakłady bukmacherskie by Olga Rosińska. E, Powiedz, które nazwiska przeważają w typach tutaj wszystkich, którzy zdecydowali się wrzucić monetę do szklaneczki?
Jest około czterdzieści złotych tutaj, około dwadzieścia osób już za, Dało swoje typy, ale nie ma jeszcze dwóch takich samych, także więcej osób przyjdzie, będą takie same typy, wtedy hajs jest do podziału, ale zobaczymy, jak to będzie.
Za chwilę spróbujesz tu, jak działa aparatura startowa. E, powiedz, czy jest to dla ciebie nowość, czy miałaś już okazję jeździć w slalomie równoległym?
Jest to dla mnie nowość, na takiej bramce nigdy nie startowałam.
Będziesz szybka?
Oczywiście. Najszyb- Najszybsza.
Ostra?
Najostrzejsza.
Bystra?
<laughs> Pewnie.
Wiktoria, końcówka sezonu to jest zawsze twój czas. Czy to będzie dzisiaj ten dzień?
No zobaczymy, jeśli y, sprawdzi się to, że na świeżości jedzie się najlepiej, bo zdecydowanie y, nie miałam okazji potrenować tej dyscypliny, to może się uda.
Czarny koniu, co pożerasz przed startem?
No persa.
Nie rozumiem.
No persa.
Marysiu, dla ciebie awans do tego slalomu nie był oczywisty. Powiedz, jak bardzo przeżywałaś wczorajsze wydarzenia podczas finału?
No bardzo, dowiedziałam się szybko dzięki tobie, ale no był stres. Prosto z Włoch leciałam.
Rozumiem, że cieszysz się, że stało się w ten sposób.
Pewnie, ja się cieszę. Ale to był fart, tylko dzięki temu.
Ależ się błyszczą te narty, ależ się błyszczą, powiedz, co to jest?
Nie możemy pokazać, co to jest. To jest tajna broń z Kishar Crew. Także zaraz przetestujemy, zobaczymy. Mam nadzieję, że, że będzie ok. Na pewno będzie ok, ale...
Ale, ale to wyschnie, czy będzie takie mokre jak teraz?
Wyschnie, wyschnie, wyschnie. Za chwilę będzie, za chwilę będzie, wchłonie się i za chwilę zacznie się magia cała.
Tomasz, ewidentnie podłożyłeś się wczoraj w zawodach. Twoja, słyszałem, że to twoja słaba psychika nie pozwala ci dzisiaj startować w zawodach. Ty wolisz spokojnie, cichutko z boku. No i dzisiaj w roli serwismena. Powiedz, komu przygotowujesz sprzęt?
Ja już z góry sobie założyłem, że zostanę serwismenem mojego zawodnika czołowego Macieja Żabskiego. No i tak wyszło. No. Podstawiłem się specjalnie.
Dzielicie się nagrodą, rozumiem.
Dzielimy się nagrodą na pół oczywiście.
When I was young, it's not my problem. It's not my problem.
Czerwony gotowy? Niebieski gotowy? Uwaga!
Macieju, no żal było patrzeć na to, co pokazywałeś w swoim pierwszym przejeździe.
E, słuchaj, e, jeździłeś tu kiedyś na nartach, wiesz coś o tym sporcie? No nie wiem, no wydaje mi się, że wszyscy mówili, że jechałem fenomenalnie. Faktycznie Adam jest dość szybki, ale miał dużo szczęścia. Tyle powiem. No, chomik, no jechałem...
No myślę, że przede wszystkim to szczęście, że trafił na ciebie w pierwszym przejeździe.
<laughs> Nie, zdecydowanie nie, to jest kłamstwo. E, Adam w ogóle był strasznie pospinany przed tym startem, bo wiedział, z kim się mierzy. Oj, oj.
Co się, co się stało na trasie?
Przemek chyba przegrał flaszkę, <laughs> także przegrał wszystko.
Paweł niestety odpadł już w początkowej fazie tych zawodów. Powiedz, jak to jest oglądać syna w tak nietypowym wydarzeniu, jak na akademickie zawody?
No jest to cały czas niesamowite przeżycie, stres i, i emocje niesamowite. No jak Paweł przestał jeździć, to brakowało mi czegoś, a tutaj znowu wróciliśmy gdzieś tam do, do korzeni, także naprawdę
A jak Paweł przeżył to, że odpadł tak szybko?
on traktuje to w formie zabawy, także na pewno no, Antek Szczepanik trudny zawodnik, no niestety, no.
Przenieśmy się na chwilę na trasę, bowiem tutaj wielki finał, drugi decydujący przejazd. Helena Kubasiewicz z Iwoną Kohut i Helena wygrywa. Hela, na gorąco, zanim nawet złapiesz oddech, właśnie wygrałaś dziesięć tysięcy złotych.
Nie wierzę. <laughs> Nie no, super, jestem zachwycona, naprawdę. Ale super się jeździło, naprawdę super warunki, więc sama przyjemność.
Czyli jesteś za takimi zawodami na wielki finał, to chyba fajna zabawa.
Bardzo fajna zabawa, super atmosfera, naprawdę ekstra.
No to wielkie gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Helena Kubasiewicz wygrywa, kibice szaleją, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Tak właśnie wyglądają zawody akademickie.
I got my head checked.
I wielki finał. Przenieśmy się w takim razie na chwilę do komentatora.
Ja jestem też naprawdę podekscytowany i nie wiem, e, jeżeli miałbym stawiać, to pewnie na Adama, ale tutaj Piotr pokazał klasę w każdym swoim przejeździe numer dwa i każdy przejazd numer dwa wygrał, więc tutaj się wszystko może zdarzyć.
Wielkie odkrycie. Jasne, kurwa, że wszystko się może zdarzyć.
Panowie ruszyli! Adam czy Piotr i uwaga, uwaga! Wygląda na to, że, wygląda na to, że Adam, ale Piotr do końca zawsze walczy. Przejazd wygrał Piotr, ale cały, prze, całe zawody wygrał Adam Chrapek.
Adamie, może z tej pozycji e, zwycięzcy jesteś tutaj na rękach kolegów. Powiedz na gorąco, jak wrażenia po tym triumfie.
Muszę uzupełnić elektrolity.
E, jakie było pytanie?
Jak, jak wrażenia? No, w końcu zostałeś teraz zwycięzcą, no i ta duża nagroda, która tutaj jest nagrodą główną, trafia do ciebie.
Znaczy przede wszystkim nie szanuję Maćka Żabskiego. Dla mnie to jest dzisiaj najważniejsze. Zachował się nie fair przed zawodami, pokleił mi narty jakimś klejem. No i po prostu szczęście zadecydowało o tym, że mogę tu teraz być. Dziękuję.
Iwona, walczyłaś bardzo, bardzo dzielnie, dotarłaś do finału, ale nie udało się. Powiedz, jak, jak w ogóle przebiegała rywalizacja, jak ci się podobało to wydarzenie?
No chciałam Helenie oddać po wczorajszym niepowodzeniu, była bardzo smutna, więc myślę, że dzisiaj jej dałam e, tutaj, e, żeby właśnie sobie wygrała, polepszyła humor, no i jutro znowu wracamy do rywalizacji, także niech będzie czujna.
Należą się tu gratulacje Przemkowi, który z pozycji underdoga wygrał ze mną. E, no ale bądźmy, to jest ostatni taki, o, ostatni po prostu taki precedens, żeby, żeby ten kolega sta-, s-, po prostu stanął wygrany w pojedynku ze mną. Bo ja już od następnego sezonu, ampy zobaczymy, ale następny sezon, następny sezon to będzie atak. To będzie wściekły bulldog Jakub Jasiński.
Przemek, fantastycznie dzisiaj jeździłeś, no ale znowu czegoś tam troszeczkę zabrakło. To coś z tobą jest, że tak cały czas czegoś brakuje. Jest świetnie, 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 ale nie do końca. Może karta odwróci się na ampy.
No może, ale przeważnie jest tak, że tu czegoś brakuje i potem wieczorem uzupełniam. I może właśnie o to uzupełnienie.
Rozumiem, czyli ty jesteś lepszy po nartach.
Tak, no i to uzupełnienie, które wchodzi w poprzednim dniu, potem no, skutkuje tym, że <laughs> w tym dniu czegoś brakuje. <laughs>
Widzimy się za rok?
Tak, zdecydowanie widzimy się za rok.